Cześć, siemano, witam Was na kanale Rybnięci. Kolejna wędkarska wyprawa, tym razem trochę inaczej, z ekipą sklepu wędkarskiego Carpmaster. Wybieram się na targi wędkarskie Silesia Fishing do Gliwic. Także zapraszamy na stanowisko osiemnaste. Mam możliwość zobaczyć te targi z drugiej strony, od strony wystawców. No naprawdę sporo fajnego sprzętu tutaj chłopaki mają, sporo delfina, wędki z Emexa, wiadomo, Osmo, Maros. Spory asortyment, także zapraszamy. Już Wam prezentuję całą ekipę.
Siema.
Nie całą, reszta będzie już na targach. My śmigamy, zapraszamy dzisiaj i jutro, czyli sobota, niedziela. No i co, mam nadzieję, że wpadniecie pogadać. I to tyle. Zapraszam na relację. Dobra, od tej strony targów jeszcze nie widziałem. Fajnie to wygląda. Puściutko. Wystawcy już rozstawieni. Atakujemy na nasze stanowisko. Tak, od tej strony jeszcze tego nie widziałem. Zobaczcie, super to wygląda. Mnóstwo wystawców. Wszyscy się zbierają. Yy, odwiedzający dopiero od dziesiątej. Także naprawdę świetna sprawa. No i co? Czeka nas na pewno fajny dzień, zobaczymy. Pokażę Wam resztę później. Dobra, cała ekipa już na miejscu, zaraz targi ruszają. Po, pomachajcie. Tu jest część ekipy. Tu reszta ekipy. Szefunio też jest. Wszyscy są. Także zaraz targi ruszają. Zapraszamy.
Okej, na dzisiaj to wszystko. No nie miałem zbyt dużo czasu, żeby nagrać Wam więcej. Wiadomo, musiałem tu chłopakom i dziewczynom pomóc. Także to tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba i widzimy się nad wodą. Siemano!